O, i działa, działa kamerka. Siemano wszystkim. Witam Was po dłuższej przerwie. I teraz tak, proszę Państwa, dziś robimy sobie mieszankę poplonową, wsiewkę w, e, w rzepak. Mamy rzepak sufletu, akurat tutaj mamy taką typowo pronowaną. Gdzie to? To nie te worki. A tu jest. No był sam ten z tamtego roku. Alt, Attica. Attica mamy. E, proponowana do wsiewki z... Co to? Jakiś papier. Wsiewki z rzepakiem. Robimy sami mieszankę. Tylko chciałem wam tak, tak pokazać. Tu mamy kozieradka. Te, te brązowe to soczewica. I tutaj co zostało, te drobiazgi to kończyna czerwona, niewymarzająca. I jeszcze jedno, biała i czerwona jest. I jeszcze teraz rzucamy, dostałem takie coś na, jestem testerem, jak zwykle. Edi doświadczenia robi i robię. Nie ma problemu. Komonica. Komonica, proszę Państwa, komonica. Wsypujemy dwa kilogramy na hektar komonicy. Zapomniałem drugiego woreczka wsypać, muszę jeszcze raz to wrzucić, przemielić. Wymieszać ładnie, żeby tej komunicy było więcej. No jest tej komunicy, widać te brązowe ziarka. Także y, dwa hektary mamy z komunicą. Resztę hektarów mamy z... O, spadło. Z Keep Soil Rzepak Bonus, proszę Państwa. W tamtym roku nie posialiśmy tyle rzepaku, co mieliśmy i chyba całe szczęście. I jest poplonik. I tutaj, tutaj dodajemy teraz, mieszamy z rzepakiem, mamy trzysta kilo, czyli to mamy na jakieś dwadzieścia hektarów. dwadzieścia hektarów poplonu ogólnie. No to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, wsiejemy to wszystko praktycznie z rzepakami. Mamy też jeszcze inne odmiany rzepaków, ale akurat tutaj z tym komunicą mamy Altikę. E, mamy jeszcze Ilonę i mamy Capallo. No, także zobaczymy. Ilonę raczej nie będę siał z poplonem, bo jest bardzo późna, a może być tak, że kończyna po prostu ona później szybko wybije i, i może nam zepsuć robotę troszeczkę. Chociaż powiem wam, w tym roku taką zielonkę kosiłem, takie zielsko i rzepak tak, z takim zielskiem bez roundupowania. Wiadomo, jak, jak co roku ja nigdy nie roundupowałem, znaczy nigdy. Kiedyś, kiedyś się tam może roundupowało te rzepaki, ale ja już tak od chyba czterech pięciu lat nawet nie myślę, żeby cokolwiek roundupować, jakiekolwiek zboże czy rzepaki. No Rostel jest taki, że on wszystko prze, prze, przemieli i oddzieli w miarę możliwości. Dobra, ja sobie mieszam i, i teraz, proszę Państwa, to co na, na co czekacie, Alien. Siejemy wszystko alienem, bo tak, e, mieliśmy, mówimy, no chcieliśmy wcześniej posiać ten rzepak, czyli około osiemnastego, dzisiaj jest dwudziesty drugi, Ale tak, jeszcze obornik dajemy pod rzepak, więc nam to pokomplikowało sprawę. Mamy dwa dni na samo, na sam rzep, na sam gnój, żeby rozwieźć go po polach z pryzmy jednej, gdzie był składowany. Zajęło nam dwa dni plus jeden dzień poślizgu, jak zawsze coś się psuje i się zepsuło. I mieliśmy poślizgi, takie poślizgi, że zeszło do, do dzisiaj. Dobra, więc tak. Jeśli byśmy teraz dzisiaj chcieli jechać, to tak, gnoić i orać. To jest cztery dni roboty, czterdzieści hektarów. E, więc y, słabo by to wyszło. Całe szczęście, że Olek się wyrobił w tym roku i przywiózł nam dzisiaj właśnie Aliena, czwórkę, czwóreczkę Aliena i jedziemy. Teraz mamy taki plus, że ja będę obornikiem, można powiedzieć, nawoził, a brat będzie orał, uprawiał, podsiewał nawóz i siał rzepak z poplonem razem. Hm. Kombo, kombo normalnie, kombo. I to za dwadzieścia, dwadzieścia litrów to wszystko brat zrobi, a ja tam powiedzmy drugie tam jakieś może pięć litrów na hektar może wyjdzie w tego obornika, może nawet mniej, bo to szybko idzie. Dużo nie pali przy tym oborniku Dojczyk, więc tak to wygląda. Dobra, jedziemy na pole. Widzimy się na polu, chyba że coś tam jest jeszcze z podczepiania. Siemano i siejemy. No i się bujamy, proszę Państwa. Arbosik dzielnie walczy, ładuje obornik, głęboszuje, gnoimy, orzemy, uprawiamy i siejemy. Opa! Zobaczcie, jak się kurzy. Normalnie przy łorce się kurzy i to konkretnie. Ustawiliśmy pług, teraz tak jak trzeba. Tam nie robiliśmy go grub, głęboszem, od razu pług wyskakuje. A tak to wygląda siew Aliena, proszę Państwa. No, nie wiem, może Wam się nie podobać. <laughs> Każdy, kto znajdzie jakiś tam, jakąś, co mu nie pasuje. Ale my teraz siejemy i siejemy to w wilgotną glebę, proszę Państwa. Nie, jak widzicie, zobaczcie, jak to wygląda nawet. Zobaczcie, tutaj, tu jest piach, jest trzy, tyle co ta lyżówka drapała.
Zobaczcie, tyle jest piachu, czyli trzy centymetry, tyle co talerzówka, żeby tylko samosiewy, a reszta jest, jest wilgoć. Zobaczcie, ile to już dżownic. Jedna, druga, trzecia. Także poplony swoje robią. Kamyczek, który wejdzie między kółka, no niestety jest taki malutki gdzieś tam, ale nie ma ich dużo. Wszystkie większe to wbija. Już zawrócił i jedzie. Kamień! Wpadł tak kamyczek. Trzeba go odnieść. Tam też. Trochę to kamyczków nie mamy, no to niestety. Okrągły, ale się wpasował. W kręgle można by nim grać. Tutaj też jest, zobacz, następny. No takie kamyczki to już wbija, bo maletko. Słup się będzie lepiej trzymał. Nie odfrunie. No, także widzicie, takiemu agregatowi lżej jest wbić takiego kamienia. Tutaj wyskoczył akurat. Ale praktycznie, o i tam następny. Ale powiem wam, za miętko to nie jest. Jest akurat doprawione, bo pier-, dwójką jak, jak sialiśmy dwójką, to powiem wam, że bardzo miętko było. Po tym alienie jednak włóka z przodu, wał jeden pierścieniowy, do tego jeszcze yy, grabki takie tam, można powiedzieć, grabeczki są dołożone. No i pięknie to wygląda. Zobaczcie, tu akurat oborany jest słup. No tutaj akurat to wiadomo, ale tu jeszcze raz przeleci alienem na pusto i podsieje go po prostu tutaj dookoła. Bo tutaj musiał cofać sobie, cofał sobie i tutaj po prostu dorywał, a później sobie tu przejechał i o, tak to wygląda. No i tak to wygląda właśnie ta orka w wilgotną glebę. Ziarka są przyciśnięte, przyklepane i nie to, że siejemy w piasku, tylko w miękkiej orce i w mokrym. I zobaczcie, są ziarka na wierzchu. Jest kozieradka, soczewica, kończyna, wszystko jest.
No. O, jest ziarko, wy, wytykowałem je. Elegancko. Zobaczymy, jakie wschody będą. Jakie będą wschody u nas, a u sąsiadów jakie będą. Bo sąsiedzi to w taki pyłk sieją. Nie dość, że orają, to jeszcze talerzówką zamiatają. I przyjadą jutro, dopiero posieją. I jak jutro posieją, to będą mieli mąkę na polu. Tym bardziej na naszych piachach. O, jest ziarko. Nie wiem, czy nie za... Nie wiem, czy nie za... zrobiliśmy nie, nie za płytko nawet teraz. Bo jest pół centymetra. Ale dobra, niech będzie. Lepiej za płytko niż za głęboko. W niedzielę ma padać, może przypada jeszcze trochę, to, to będzie lepiej. No. Także siejemy. No i tyle, co ja mam więcej powiedzieć. Pług ustawiliśmy jak ustawiliśmy, jak umieliśmy, tak ustawiliśmy. Jest chyba ok. Zrobić na metr osiemdziesiąt. Metr osiemdziesiąt dokładnie. I bajera. To mi się podoba teraz, proszę Państwa. No tutaj tam gdzieś czasem, gdzieś tam brat się zapatrzy, to gdzieś tam ucieknie koło. Jakby było na cieplejsze, może by było lepiej, może gorzej, nie wiem. Ale jest bajera. Nie nachodzi za bardzo za siebie, akurat jest pięć centymetrów. No i się ładuje, także bajera. Zobaczymy jeszcze, jak to wygląda. Parę screenów wam zrobię, jak to wygląda ta orka ogólnie. Nie no, ale co to, co to widać, nie? Wszystko widać. Wszystko widać. Lepiej nie będzie. Więcej już wilgoci nie złapiemy. Nawet striptil to już chyba lepiej nie zrobi. Bo striptil, jak, jak przesuszycie trochę gleba, bo u góry jest za bardzo przesuszona, to i po striptilu nie wzejdzie. A tutaj nie ma opcji. Chyba że macie już suszę na trzydzieści centymetrów mąkę, no to wtedy tylko modlić wam się zostało, zostanie, żeby to powschodziło, żeby popadł deszcz. No ale my mamy na szczęście, mamy tej wilgoci tu. Znaczy korzeni ile. Tutaj był, co tutaj było? Dżownica. Rodzi się mała. Tutaj był wcześniej, teraz żyto było. Żyto było, orane było pod żyto. No. I już brat wraca.
No kurzy się, nie? Kurzy się. Nie widać pługa. A my orzemy, w... a my siejemy w wilgotną glebę. Można? Można.